Witajcie na kanale Kwasogranie. Mecz Hutnika Kraków z ŁKS-em Łódź. Oczywiście to jest ŁKS zespół drugi, więc tutaj no, musimy wygrać. Musimy wygrać. Popatrzmy, jak wygląda kalendarz. 27 kwiecień. Kolejny mecz ze Zniczem. Czekamy na ten mecz z Wisłą Kraków. To będzie fajny, na pewno fajne spotkanie. Tabela, pierwsze miejsce, Wisła Kraków drugie. Walczymy o kolejne punkty. No i teraz zespół. Kto wystąpi, kto dostanie szansę? Miechówka, Kikorian, Hajda, Chmiel, Wolski, Kowarik, Mas, Marcinkowski, Hojo, Kowalski, wiecznie rozgoryczony, ale niech on tym razem zagra. Kieliś tak samo, Miechówka tak samo dostanie szansę. Mrowca, Głogowski bardzo fajne ostatnio spotkanie rozegrał, dlatego zostanie. Wydaje się, że możemy z ŁKS-em Łódź, 2 Łódź zagrać troszkę odmienionym składem. Bomba na bramce, Iga Kot. Bomba na bramce to jest na pewno mocny zawodnik, ale my mamy Frączczaka. My mamy Frączczaka, nie należy o tym zapominać. Mamy zawodnika, który jest na pewno pewnym punktem naszej defensywy. Hutnik Kraków już rozpoczął, gramy u siebie. ŁKS przyjechał na pewno po 3 punkty. Zobaczymy, jak dzisiaj będą walczyć w tym spotkaniu. Druga minuta dopiero. Tutaj pokazuje jeden z zawodników, żeby jednak zagrać przez środek. Chmiel sprytnie ucieka boczkiem. Chmiel dobrze dogrywa piłkę do Rakelsa. Rakels, jeszcze, jeszcze Chmiel i Bomba w ostatniej sekundzie złapał futbolówkę. Teraz Hajda powalczył, ale traci piłkę na rzecz piłkarza ŁKS-u. I to teraz ŁKS wychodzi z akcją, ale bardzo szybko odzyskana piłka. Głogowski, dośrodkowanie, Beoira, Urbańczyk, piłka w stronę Chmiela, tym razem nie doszła. Świetnie Kieliś, Miechówka, Hajda, jest Rakels do Miechówki, a gdyby ta piłka przeszła, mielibyśmy sytuację sam na sam. Kot. ŁKS prowadzi piłkę blisko lewej strony. Urbańczyk, wraca Chmiel.
Aj, wślizg zawodnika Hutnika niebezpieczny, to mogło skutkować faulem. Teraz dobrze ŁKS. Sytuacja sam na sam, Frączak broni. Może nie była to sytuacja sam na sam, ale światło bramki nie było przez nikogo zasłonięte. Korian popatrzył, Hojo Kowalski nie jest kryty, od razu piłka do Miechówki, ale strata. No niestety teraz jest niebezpieczny strzał w stronę Frączaka. Na szczęście nasz bramkarz przytomnie broni. Nie. Razem to Hutnik ma szansę zbudować jakąś akcję. Rakels poradził sobie tutaj z obroną ŁKS-u. Hajda będzie próbował strzelać. Hajda zaskoczony bomba. Miał trudności, żeby obronić tą piłkę. Widać, że lekko poddenerwowany zawodnik drużyny ŁKS-u. Teraz dośrodkowanie w pole karne. Zbiera tą piłkę Miechówka od razu do Urbańczyka. Urbańczyk do Chmiela. Chmiel widzi wychodzącego Beojry, ale jednak podcinką do Rakelsa. Jeszcze ta piłka pod nogą piłkarzy Hutnika, ale teraz ŁKS ponowił akcję do Sigi. Siga rozejrzał się, pewnie zagranie na skrzydło do Kuźmy. Kuźma, Sławiński był na spalonym zawodnik ŁKS-u. Na szczęście 39. minuta, nie możemy się przełamać w tym spotkaniu. Za mocno wypuścił sobie Beojra piłkę, no i traci futbolówkę na rzecz zawodnika ŁKS-u, ale świetnie Hojo Kowalski. Rakels, ta piłka była do niego adresowana. Na nieszczęście zawodników Hutnika nie zdołał jej przejąć. Dobrze teraz Kieliś, Chmiel i to raczej jest jedna z ostatnich akcji w tej połowie, jak nie ostatnia. Zatrzymaliśmy się na obronie ŁKS. Teraz to ŁKS prowadzi tą grę. Na szczęście znowu piłkarze Hutnika i sędzia kończy pierwszą połowę spotkania. Statystyki. Co tu dużo mówić. Bardzo wyrównane spotkanie. Wydaje mi się, że ŁKS Łódź prowadzi grę. Dobre przejęcie Beojry. Tak tylko na chwilę namieszał w W strukturze tutaj ŁKS-u nie mógł ustawić sobie tej akcji. Miechówka, dobrze, teraz może Chmiel. Jest przewaga. Rakels dostaje piłkę, Rakels przed polem karnym, wchodzi w pole karne, blisko. Mamy pierwszą bramkę, 53 minuta, jest przełamanie. Hutnik Kraków, ŁKS Łódź 1-0, 53 minuta i znowu Rakels strzelcem gola. Kowalski. Kot, żebyśmy teraz nie stracili tej piłki. Świetnie. Głogowski. 58 minuta. Na suchych stawach dzieje się. Prowadzimy z ŁKS-em. A i teraz dobra piłka rzucona w pole karne, zebrana przez zawodników ŁKS-u. Na szczęście Beoira jest na stanowisku. Hajda. Coś dzisiaj Hajda nie domaga. Kowarik jest już szykowany do zmiany. A tak zrobimy. Hajda odpocznie sobie na ławce rezerwowych. Wejdzie Kowarik, wejdzie Wolski za Chmiela, tutaj za Kikoriana rzućmy Korta i Zawadzki, a może Lok, Budziński za Urbańczyka. No zróbmy tak, Kort, Budziński. Szczęście od bramki, 69 minuta, zmiany w zespole Hutnika Kraków. Sporo tych zawodników zostało wymienionych. Mam nadzieję, że teraz ofensywa przyspieszy. Kieliś do Wolskiego. Wolski jeszcze widzi Rakelsa, no ale tutaj takim podaniem nie zaskoczy obrońców. Rakels świetnie przejmuje Rakels piłkę. Na spalonym jednak był zawodnik Hutnika Kraków, jeden z lepszych strzelców w historii tego klubu. Odkąd przejął oczywiście klub Franek Kole.
Frączczak. Na ostatnie 10 minut zmienimy Loka. Niech Lok pogra. Frączczak do boku, Beoira. Kowarik tam czeka na tą futbolówkę, ale otrzymuje piłkę Budziński. W końcu Kowarik. Kowarik jest ustawiony do środka, do Rakelsa. Ślizgiem Rakels próbował przechwycić piłkę, ale Bomba tym razem na stanowisku nie dał się przechytrzyć napastnikowi Hutnika. Ford. Budziński. Głogowski z Kotem. Dobre dośrodkowanie, ale na szczęście Frączczak jest na posterunku. Piłka do Budzińskiego. Budziński wygrywa pojedynek z zawodnikiem ŁKS-u, aczkolwiek, jak widzieliście, wrócił zawodnik ŁKS-u i tutaj na szczęście sędzia kończył już to spotkanie 1-0. Dowieźliśmy zwycięstwo podczas tego spotkania. 3 punkty ważne, statystyki na korzyść jednak zawodników ŁKS-u. Szkoda. Liczę kiedyś, że Hojo Kowalski będzie uśmiechnięty po tych spotkaniach.
Na wstępie dziękujemy za rozmowę i prosimy o komentarz do tego meczu. Dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję za rozmowę. Mecz ze Zniczem już niedługo. Zobaczymy, na kogo postawimy. Pyrka wkrótce wypożyczenie. Ok, co miesięczne. Zobaczmy, wystawmy sobie naszych skautów na przeczesywanie rynku transferowego. Zobaczmy, gdzie oni są. Polska Liga, Rumunia, Anglia. Indroch to jest taki scout, który coś tam szuka, ale nie za dużo. Sztab juniorski. Nie, niech szuka, niech szuka, niech wyszukuje nam młode gwiazdy. Niech wyszukuje nam młode gwiazdy. No i teraz zobaczmy, jak to wygląda. Hojo Kowalski, czy on w końcu jest zadowolony? No oczywiście, że dalej jest rozgoryczony. On chyba nigdy nie będzie zadowolony. Hojo Kowalski, Kieliś do zmiany. Pyrka wejdzie w zamian za Kielisia. Lok, McManus, Głogowski. Miechówka jeszcze niech chwilę pogra. Lania, Jania, Jania, Jania. Jania raczej do sprzedania. Marcinkowski rozgoryczony. Niech zagra za Beoirę ze Zniczem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dziękuję Wam za dzisiaj. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć.